Witam wszystkich bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jaki portfel wybrać do przechowywania swoich kryptowalut. Na sam początek pokażę Wam parę mobilnych portfeli, które możecie pobrać na swój telefon z App Store lub Android Store kompletnie za darmo. Na pierwszy ogień leci Trust Wallet, w którym możecie przechowywać bardzo dużą ilość kryptowalut. Trust Wallet jest oficjalnym portfelem od giełdy Binance. Trust wspiera wiele blockchainów i może przechowywać na przykład Ethereum pod szyldem E R C dwadzieścia, B E P dwa oraz B E P dwadzieścia. Dodatkowo możecie zbierać tokeny N F T, które są zbudowane na Ethereum. Portfel B R D to bardzo łatwy w użyciu portfel, który również wspiera masę projektów. Przy większych kwotach warto zakupić oficjalną kryptowalutę B R D, dzięki której będziecie mieli mniejsze prowizje. MyEtherWallet to najlepszy portfel do przechowywania Ethereum. Są tu dostępne wszystkie tokeny zbudowane na platformie Ethereum. Portfel ten bardzo dobrze sprawuje się, gdy chcecie wysłać swoje środki na jakiś smart contract. Do mobilnych portfeli polecam jeszcze CoinOmi, który w swoim działaniu jest bardzo podobny do B R D, lecz nie ma jeszcze swojej kryptowaluty. Dla osób, które inwestują większe kwoty, warto, aby zaopatrzyli się w portfel sprzętowy Ledger albo Trezor. Wersję wybranego portfela musicie dostosować do tego, jakie kryptowaluty chcecie przechowywać. Oczywiście każdy z nich wspiera te największe kryptowaluty, takie jak Bitcoin, Ethereum, Litecoin, Dash i tak dalej. Ceny takiego portfela sprzętowego zaczynają się od dwustu pięćdziesięciu złotych. I pamiętajcie, aby zawsze go kupować od sprawdzonego dostawcy, najlepiej z ich oficjalnej strony. Także to by było na tyle. Bardzo dziękuję za oglądanie i do następnego odcinka. Zajrzyjcie jeszcze w opis.